Tamta ustawa pierwsza wprowadza wykup ziemi za pół ceny, czego znów sądy państwa nie uznają. Zamierzona nowelizacja nic tu nie poprawiła. Teraz w przededniu nowej ustawy mamy te 2 miliony. Ziemianie chcą nas kupić, mówił z swojego miejsca siedząc. Po cóż miał wstawać? Widać było od razu, jak ich wszystkich stłamsiły te miliony. Wszystek dech wydusiły, wszystek pot. Każdy o tej ofercie wiedział. Tłukło się to po prasie obozów. Inna to jednak rzecz drukiem opowiadać, a inna, gdy wobec wszystkich tak na zielone sukno wysypią ci znienacka 2 miliony hektarów. Od ziemi aż do nieba. Każdy już w myśli siedział na tych hektarach i ludzi swoich tam obsadzał. Darł się z nimi, dzielił morgi, dzielił, dzielił, aż w uszach dzwoni. Więc stała się rzecz dziwna. Wszystkie razem prezydia, jak gdyby właśnie tylko co ukradły całą ofiarowaną ziemię. No bo żyj, takie wieki z sąsiadem swym o miedzę. Siedzisz, a on też siedzi. Ten sąsiad trwa przy tobie, jak nóż w twoim boku. Teraz zaś 2 miliony hektarów, a sąsiad znów przy tobie. Bigda powstał zza stołu i gdy tamci mówili, jął chodzić. Sunął swym osobliwym krokiem ważnych narad, powoli, z wielkim trudem, naprzód pochylony, jakby nogi z grzęzawiska wyciągał. Ciarach teraz przemawiał, w sensie, że projekt cały i myśl tych 2 milionów mogła wyjść tylko z ordynacji Lachowskiej, hrabiego Lachowskiego. Związek Ziemian nie wpadłby nigdy sam na tak chytrą koncepcję. W ordynacji hrabiego Lachowskiego wymyślił to pan plenipotent Strzęgosz. Nikt inny, tylko właśnie poseł Strzęgosz. W myśl projektu umowa staje pomiędzy Związkiem Ziemian a Skarbem Państwa. Więc gdzie tu chłop? W myśl projektu mają tej ziemi dostarczyć w ciągu 20 lat, ale ją parcelują instytucje prywatne, czyli że ich, ziemiańskie, więc gdzie tu chłop? A sprzedaż całego tego gruntu parcelatom wedle wolnej umowy. Gdzie tu chłop? Gdzie tu my? Taki Ciarach, taki niby klubowy, zdechły Hamlet, ostatni z Habsburgów, belferek gimnazjalny, a jak się to wyrobić zdołał? Przemawiał tak dosadnie, iż po prostu uczuli, że znowu nie ma ich wcale na świecie. Taka jest dola chłopska, na całe wieki zniknąć z tego świata.
Jeszcze gdy zaczął mówić, że to przecież ich krwią broniło się państwo, Bigda nie znosił podobnych argumentów. Wrócił ku swemu miejscu tym samym wolnym krokiem, jak gdyby nogi z moczaru wydobył. Przystanął za swem krzesłem, czekając końca przemówienia Ciaracha.